Hej, dzisiaj postanowiliśmy wybrać się do Bośni i Hercegowiny. Naszym pierwszym celem jest Blagaj, oddalony o około sto kilometrów od naszego kempingu. Zauważamy, że drogi w Bośni są wąskie, bardzo kręte i niebezpieczne. Robimy jedynie kilka zdjęć z podróży. Docieramy do celu. Zostawiamy samochód na parkingu. Idąc, widzimy liczne stragany i od razu rzuca się w oczy różnica w cenach rzeczy. W Bośni jest znacznie taniej niż w Chorwacji. Blagaj słynie z piętnastowiecznej tekii, domu derwiszów, czyli muzułmańskiego bractwa. Kupujemy bilety, aby wejść do środka. Klasztor znajduje się u podnóża około dwustumetrowej skały, co sprawia, że jego wygląd z zewnątrz jest naprawdę bardzo atrakcyjny. W środku obowiązuje odpowiedni strój, o czym ja akurat nie pomyślałam. Należy mieć zakryte ramiona, w przypadku mężczyzn także kolana, natomiast u kobiet dodatkowo całe nogi i głowę. Do klasztoru, podobnie jak do meczetu, wchodzi się bez butów. Na szczęście przed wejściem można bezpłatnie wypożyczyć chusty, aby się okryć. Gdyby nie to, nie mogłabym wejść do środka. Z okna podziwiamy źródło rzeki Buny. Jest to naprawdę piękny widok. Zwiedzamy wnętrza i po schodach wchodzimy na piętro. Wychodzimy na balkon, gdzie robimy pamiątkowe zdjęcie mnie okrytej chustami. Tutaj możemy zobaczyć minderluki, czyli długie, niskie ławy. Pomieszczenia zachowane są w tradycyjnym stylu. Podłogi są wyłożone dywanami. Z okna na piętrze po raz kolejny podziwiamy piękny, turkusowy kolor rzeki Buny i stwierdzamy, że dom jest zdecydowanie bardziej atrakcyjny z zewnątrz niż wewnątrz. Schodzimy na dół i oddajemy pożyczone chusty. Teraz kierujemy się bliżej źródła rzeki. Po drodze zauważamy ciekawy znak, który interpretuję jako zakaz przytulania. Przechodzimy urokliwym mostkiem. Nad rzeką znajduje się kilka restauracji. Przeglądamy ich ofertę i planujemy, że przed odjazdem zjemy tutaj obiad. Teraz widzimy tekiję z innej perspektywy. Wywierzysko rzeki Buny jest jednym z najsilniejszych źródeł w Europie. Rzeka, która przez dziewiętnaście kilometrów płynie pod ziemią, tutaj wypływa z dużą prędkością. Robimy kilka zdjęć w tej pięknej scenerii. Jesteśmy już głodni, więc wybieramy jedną z restauracji i postanawiamy zjeść posiłek. Bardzo się cieszymy, ponieważ ceny są podobne jak w Polsce. Podczas posiłku mamy naprawdę niesamowity widok.
Wracamy już do samochodu, a Tomek chwali się swoim nowym kapeluszem, który kupiliśmy na jednym ze straganów. Do tego zakupu przymierzaliśmy się jeszcze w Skradinie, natomiast ceny były bardzo wygórowane. Tu kupiliśmy go za kilkanaście złotych. Oglądamy zlokalizowany niedaleko meczet i ruszamy. Naszym kolejnym celem jest oddalony o około trzynaście kilometrów Mostar. Piękna pogoda zaczyna jednak gwałtownie się zmieniać. Robi się pochmurno i zrywa się silny wiatr. Latają liście, kartony i inne lżejsze rzeczy. Wszyscy spieszą się, by znaleźć schronienie. Zaczyna się błyskać. I padać. Po chwili docieramy do Mostaru. Deszcz leje, więc spodziewamy się, że z naszego zwiedzania nic nie będzie. Jesteśmy niezadowoleni, ponieważ pokonaliśmy naprawdę trudną drogę, aby tu dotrzeć. W Mostarze rzucają nam się w oczy ostrzelane budynki oraz sporo pustostanów. Postanawiamy zatrzymać się na stacji benzynowej i spróbować przeczekać niesprzyjające warunki pogodowe. Liczymy, że skoro pogoda pogorszyła się tak dynamicznie, to może równie dynamicznie się poprawi. Tak się jednak nie dzieje. W planach na dzisiaj mieliśmy również odwiedzenie Medjugorie. Gdy widzimy, że pogoda w Mostarze się nie poprawia, postanawiamy udać się właśnie tam. Znajduje się ono zaledwie trzydzieści kilometrów na południowy zachód od Mostaru. Ja mam mieszane uczucia co do tego, że pogoda będzie tam lepsza, jednak Tomek jest nastawiony pozytywnie. I ma rację. W Medjugorie jest ciepło i świeci piękne słońce. Ja chodzę jednak w kurtce przeciwdeszczowej, bo to jedyne ubranie, które miałam w samochodzie i które mogłam na siebie założyć, by strój był bardziej stosowny. Medjugorie jest miejscem kultu religii chrześcijańskiej i popularnym ośrodkiem pielgrzymkowym w Europie. Główny punkt stanowi kościół pod wezwaniem świętego Jakuba, który widać teraz na zdjęciu. Znajdują się tu liczne konfesjonały, gdzie spowiadają księża w różnych językach. Przy drzwiach umieszczone są kartki informujące o tym, w jakich językach mówi ksiądz. Ludzie ustawiają się do nich w kolejkach. Niektóre spowiedzi odbywają się w formie rozmowy, na ławkach. Tutaj też są kolejki chętnych. Można zauważyć, że mało który ksiądz mówi wyłącznie w jednym języku. Zazwyczaj posługują się co najmniej dwoma językami. W Medjugorie znajduje się również ołtarz polowy, który właśnie mijamy. Do jego powstania przyczyniła się potrzeba zapewnienia miejsca pielgrzymom. Wokół ołtarza znajduje się około pięć tysięcy miejsc siedzących, gdzie gromadzą się pielgrzymi z całego świata. Wchodzimy do kościoła świętego Jakuba, który jest dzisiaj centrum życia religijnego, zarówno dla parafian, jak i dla pielgrzymów. Następnie chcemy udać się na Górę Objawień, która znajduje się kilka kilometrów od Medjugorie.
Medjugorie i jego okolice jest przepełnione straganami i kramikami z najróżniejszymi dewocjonaliami. Można znaleźć tu wszystko z wizerunkiem Maryi, począwszy od zwykłych obrazków czy figurek, poprzez koszulki i poduszki. Góra Objawień jest miejscem pierwszych objawień Matki Bożej. Do miejsca objawień prowadzi stroma kamienista ścieżka. U podnóża Góry Objawień znajduje się niebieski krzyż. Przy drodze umieszczono płaskorzeźby z brązu przedstawiające tajemnicę różańca. W miejscu objawień, w dwudziestą rocznicę objawień postawiono figurę Królowej Pokoju, wykonaną zgodnie ze wzorcem, który znajduje się przed kościołem parafialnym. Na górze towarzyszą nam piękne widoki zachodzącego już słońca. Niektórzy wspinają się na górę bez butów, a my kierujemy się już w dół. Przysiadamy jeszcze na chwilę i podziwiamy zachód. O tym, że do Medjugorie przyjeżdża dużo Polaków, świadczy to, że nawet na straganach można płacić w złotówkach. Na koniec dnia kupujemy lody, a po ich zjedzeniu ruszamy z powrotem na nasz kemping.